To jest zdanie w języku niemieckim w trybie oznajmującym. Oznacza to, że oznajmiamy, że ktoś coś robi. Mamy tutaj z jednej strony podmiot, osobę, która coś robi, z drugiej strony mamy czynność, którą robi, a reszta zdania jest czasami obowiązkowa, a czasami nie. Jeśli na przykład macie zdanie sie geht, ona idzie, to jest to zdanie jak najbardziej pełne. Nie potrzebujemy tutaj żadnych informacji dodatkowych. Oczywiście jeśli chcemy, to będziemy mieć informację dodatkową. Na przykład ona idzie szybko. Sie geht schnell. Są jednakże takie czasowniki, które potrzebują tego dopełnienia. Spójrzcie na przykład na takie zdanie. Ich gebe dir das Auto, czyli ja daję tobie samochód. Czy moglibyśmy powiedzieć ja daję? Hmm, no nie bardzo. Jest to zdanie niegramatyczne, ponieważ musimy w tym zdaniu powiedzieć, komu coś dajemy i co dajemy. A zatem są też i takie zdania, w których reszta zdania jest obowiązkowa. Tutaj mamy proste zdanie, które ma dopełnienie, ale nie było ono obowiązkowe. Mamy osobę sie, mamy czasownik, który jest odmieniony przez tą osobę, więc ma końcówkę T zamiast końcówki bezokolicznika E N i potem mamy przysłówek. Jak ona idzie? Idzie szybko. Spójrzmy sobie w takim razie, jak odmieniają się czasowniki w języku niemieckim przez osoby. To są czasowniki zwykłe. Tutaj nie ma nic skomplikowanego. Trzeba się po prostu nauczyć końcówek w zależności od osoby. Osoba ich to jest ja, du to jest ty, er to jest on, sie to jest ona, es to jest ono, wir to są, to, to jesteśmy my, ihr to wy i sie, sie to jest oni z małej litery, a sie z dużej litery to jest pan, pani albo państwo, w zależności od kontekstu. I tutaj pierwszy kwadracik, więc to jest struktura typowego zdania w języku niemieckim. Mamy kwadracik, osoba. Wybieramy którąś z tych osób, która osoba coś robi. Czy ona, czy on, czy ja, czy może ty. Potem jest drugi kwadracik, to jest czasownik, orzeczenie w języku niemieckim. I ten ma końcówkę w zależności od osoby, czyli byłoby ich gehe, du gehst, es es geht, wir gehen, ihr geht, sie sie gehen.
Czasownik.
I potem oczywiście reszta zdania, schnell to jest przysłówek szybko, ona idzie szybko. A zatem będzie to wyglądać tak. Ich gehe, du gehst, es es geht, wir gehen, ihr geht, sie sie gehen. Proste, prawda? Już mamy Jedno słowo odmienione przez wszystkie zaimki osobowe, które istnieją w języku niemieckim. Oczywiście te zaimki również będą się odmieniać przez przypadki, ale na razie nie zajmujmy się tym. I do takich czasowników normalnych, które zmieniają się tylko poprzez końcówki w zależności od osoby, należą również takie czasowniki jak sagen czy na przykład schwimmen, mówić i pływać. Jest ich jeszcze o wiele więcej, ale tutaj podałam Wam tylko te najprostsze.
To był fragment lekcji z kursu online Made in Germany. Poznaj niemiecki kompendium emigranta. Terminologia w tym kursie jest znacznie uproszczona. To nie jest kurs językoznawstwa. Zapraszam do zakupu kursu na mojej stronie.